Piękno w każdym ruchu. Pasja, która nie stygnie. Nawet zimą. Rozpalamy polskie serca. PPTV, twoje emocje bez granic. Wspierasz, tworzysz. Zostań naszym patronem.
Dzień dobry, nazywam się Sylwia Płonka i zapraszam Państwa na wyjątkową podróż. Podróż po lekturach, które urzekły nie tylko mnie, ale na pewno urzekną i wielu z Was, jeśli do tej pory jeszcze tego nie zrobiły. Powieść, którą będę czytała, to powieść Lalka Bolesława Prusa. To historia miłości, ambicji, rozczarowań, która mimo upływu lat wciąż brzmi zaskakująco współcześnie. Każdego dnia o tej samej porze będę czytać kolejny rozdział, byśmy wspólnie mogli odkrywać świat Wokulskiego, Łęckiej i XIX-wiecznej Warszawy. Zapraszam na cykl Lalka codziennie z klasyką. Lalka, tom drugi, rozdział 15. Dusza w letargu. Leżąc albo siedząc w swoim pokoju, Wokulski machinalnie przypominał sobie, w jaki sposób ze Skierniewic powrócił do Warszawy. Około 5 rano kupił na dworcu bilet pierwszej klasy, nie był jednak pewny, czy takiego żądał, czy dano mu go bez żądania. Następnie wsiadł do przedziału drugiej klasy i zastał tam księdza, który przez cały czas podróży wyglądał oknem, tudzież rudego Niemca, który zdjął kamasze i oparwszy nogi w brudnych skarpetkach na przeciwległej ławce spał jak zarżnięty. Wreszcie naprzeciw siebie miał jakąś starą damę, którą tak bolały zęby, że nawet nie obrażała się na postępowanie swego sąsiada w skarpetkach. Wokulski chciał porachować liczbę osób jadących w przedziale i z wielkim trudem zmiarkował, że bez niego jest ich 3, a z nim 4. Potem zaczął rozmyślać, dlaczego 3 osoby i jedna osoba stanowią razem 4 osoby i zasnął. W Warszawie opamiętał się dopiero w Alejach Jerozolimskich, już jadąc dorożką. Kto mu jednak wyniósł walizkę, jakim sposobem on sam znalazł się w dorożce, o tym nie wiedział i nawet nic go to nie obchodziło. Do swego mieszkania dostał się ledwo po półgodzinnym dzwonieniu, choć była blisko 8 rano. Otworzył mu służący zaspany, rozebrany, przerażony jego nagłym powrotem. Wszedłszy zaś do sypialni, Wokulski przekonał się, że wierny sługa spał na jego własnym łóżku. Nie robił mu jednak wymówek, lecz kazał podać samowar.
Służący otrzeźwiony, ale i zakłopotany, szybko zmienił prześcieradła i poszewki. Wokulski zaś, zobaczywszy świeżo posłane łóżko, nie pił herbaty, ale rozebrał się i legł spać. Spał do 5 po południu, a potem umywszy się i ubrawszy jak do wyjścia, całkiem mimo woli usiadł na fotelu w salonie i drzemał do wieczora. Gdy zaś na ulicach zapłonęły latarnie, kazał podać światło i przynieść bewsztyk z restauracji. Zjadł go z apetytem, popił winem i około północy znowu poszedł spać. Na drugi dzień odwiedził go Rzecki, ale jak długo siedział i o czym rozmawiali, nie pamiętał. Tylko następnej nocy, kiedy obudził się na chwilę, zdawało mu się, że widzi Rzeckiego z twarzą bardzo zafrasowaną. Potem zupełnie stracił rachubę czasu. Nie spostrzegał różnic pomiędzy dniem i nocą, nie uważał, ażeby godziny mijały za prędko albo za wolno. W ogóle nie zajmował się czasem, który dla niego jakby nie istniał. Czuł tylko pustkę w sobie i naokoło siebie i nie był pewny, czy nie powiększyło się jego mieszkanie. Raz przywidziało mu się, że leży na wysokim katafalku i zaczął myśleć o śmierci. Zdawało mu się, że musi umrzeć koniecznie na paraliż serca, ale ani przerażało go to, ani cieszyło. Niekiedy w ciągłego siedzenia na fotelu cierpły mu nogi i wówczas myślał, że idzie śmierć i z obojętną ciekawością uważał, jak szybko owo cierpnięcie posuwa się do serca. Obserwacje te chwilowo robiły mu jakby cień przyjemności, ale i one rozpływały się w apatii. Służącemu nakazał nie przyjmować nikogo, pomimo to kilka razy odwiedzał go doktor Szuman. Na pierwszej wizycie wziął go za puls i kazał pokazać język. Może angielski? Spytał Wokulski, lecz wnet opamiętał się i wyrwał rękę. Szuman bystro popatrzył mu w oczy. Nie jesteś zdrów, rzekł. Co ci dolega? Nic. Czy znowu zajmujesz się praktyką? Spodziewam się, zawołał Szuman. A pierwszą kurację zrobiłem na samym sobie. Uleczyłem cię z marzycielstwa. Bardzo pięknie, odparł Wokulski. Rzecki wspomniał mi coś o twoim wyleczeniu. Rzecki jest półgłówek, stary romantyk. To rasa już ginąca. Kto chce żyć, musi trzeźwo patrzeć na świat. Uważaj, no i po kolei zamykaj oczy, kiedy ci powiem lewe, prawe, prawe, załóż nogę na nogę. Co ty robisz, mój kochany? Zapytał Wokulski. Badam cię. O, i masz nadzieję zbadać? Spodziewam się. A potem, bo będę cię leczył. Z marzycielstwa? Nie, z neurastenii. Wokulski uśmiechnął się i rzekł po chwili. Czy możesz wyjąć człowiekowi jego mózg i włożyć na to miejsce inny? Tymczasem nie. No to daj spokój leczeniu. Mogę podsunąć ci nowe pragnienia. Już je mam. Chciałbym zapaść cię pod ziemię, choć tak głęboko jak studnia w Zasławku zamku. I jeszcze chciałbym, ażeby mnie zasypały gruzy, mnie i mój majątek i nawet ślad tego, że kiedykolwiek istniałem.
Oto moje pragnienia, owoc wszystkich poprzednich. Romantyzm, zawołał Szuman, klepiąc go po ramieniu. Ale i to przejdzie. Wokulski już nic nie odpowiedział, gniewał się za swoje ostatnie wyrazy i dziwił się, skąd nagle przyszła mu taka otwartość. Głupia otwartość. Co komu do jego pragnień? Po co on to mówi? Po co, jak bezwstydny żebrak, odsłonił swoje rany? Po wyjściu doktora spostrzegł, że coś się w nim zmieniło. Oto na tle dotychczas bezwzględnej apatii pojawiło się jakieś uczucie. Był to bezimienny ból, z początku bardzo mały, który szybko powiększył się i stanął w mierze. W pierwszej chwili można go było porównać do delikatnego ukłucia szpilką, a później do jakiejś zwady w sercu, nie większej od laskowego orzecha. Już zawołał apatii, kiedy przyszło mu na myśl zdanie Feuchterslebena. Radowałem się w swojej boleści, bo zdawało mi się, żem spostrzegł w sobie tę płodną walkę, która tworzyła i tworzy wszystko na tym świecie, gdzie bez przerwy walczą w nieskończone siły. Jednakże co to jest? Spytał siebie, czując, że w jego duszy miejsce apatii zajmuje głucha boleść, i wnet odparł. Aha, jest to budzenie się świadomości. Powoli w jego umyśle dotychczas jakby zasnutym mgłą począł zarysowywać się obraz. Wokulski ciekawie wpatrywał się w niego i dostrzegł sylwetkę kobiety w objęciach mężczyzny. Obraz ten miał z początku słaby blask fosforycznego światła. Potem stał się różowym, żółtawym, zielonawym, błękitnym, wreszcie zupełnie czarnym jak aksamit. Potem zniknął na kilka chwil i znowu zaczął ukazywać się kolejno we wszystkich barwach, począwszy od fosforycznej i kończąc na czarnej. Jednocześnie ból wzmagał się. Cierpię, więc jestem, pomyślał, śmiejąc się Wokulski. Tak upłynęło kilka dni na wpatrywaniu się już to ów obraz zmieniający barwę, już to w ból, który zmieniał natężenie. Czasami zupełnie ginął, pojawiał się drobny jak atom, rósł, wypełniał serce, całą istotę, cały świat i w chwili, kiedy już przekroczył wszelką miarę, znowu niknął, ustępując miejsca absolutnemu spokojowi i zdziwieniu. Zwolna zaczęło się rodzić w duszy coś nowego, pragnienie pozbycia się tych bólów i tych obrazów. Było to podobne do iskry zapalającej się na tle nocy. Jakaś słaba otucha błysnęła Wokulskim. Czy tylko, aby potrafię jeszcze myśleć, rzekł do siebie, a żeby sprawdzić to, zaczął przypominać sobie tabliczkę mnożenia, potem mnożyć liczby dwucyfrowe przez jednocyfrowe i dwucyfrowe przez dwucyfrowe. Nie dowierzając sobie, zapisywał rezultaty działań, a potem sprawdzał je. Mnożenia na papierze zgadzały się z pamięciowymi i Wokulski odetchnął.
Jeszcze nie straciłem rozumu, pomyślał z radością. Zaczął wyobrażać sobie rozkład własnego mieszkania, ulice Warszawy, Paryż, otucha rosła. Spostrzegł bowiem, że nie tylko dokładnie pamięta, ale że jeszcze ćwiczenia te przynoszą mu pewien rodzaj ulgi. Im więcej myślał o Paryżu, im żywiej przedstawiał mu się tamtejszy ruch, budowle, targi, muzea, tym mocniej zacierała się sylwetka kobiety spoczywającej w objęciach mężczyzny. Już zaczął spacerować po mieszkaniu i oczy jego przypadkowo zatrzymały się na stosie ilustracji. Były tam kopie z galerii drezdeńskiej i monachijskiej, Don Kichot z rysunkiem Dorego, Hogarth. Przypomniał sobie, że skazani na gilotynę najznośniej przepędzają czas oglądając rysunki i odtąd całe dnie schodziły mu na przeglądaniu rysunków. Skończywszy jedną książkę, brał się do drugiej, trzeciej i znowu powracał do pierwszej. Ból głuchnął. Widziadła ukazywały się coraz rzadziej. Otucha rosła. Najczęściej jednak przeglądał Don Kichota, który robił na nim potężne wrażenie. Przypominał sobie tę dziwną historię człowieka przez kilkanaście lat żyjącego w sferze poezji, tak jak on, który rzucał się na wiatraki, jak on był zdruzgotany, jak on zmarnował życie uganiając się za ideałem kobiety, jak on i zamiast królewny znalazł brudną dziewkę od krów, znowu jak on. A jednakże ten Don Kichot był szczęśliwszy ode mnie, myślał. Dopiero nad grobem zaczął budzić się ze swych złudzeń, a ja? Im dłużej przypatrywał się rysunkom, im bardziej oswajał się z nimi, tym mniej pochłaniały jego uwagę. Spoza Don Kichota, Sancho Panchy i mulników Dorego, poza walki kogutów i ulicy pijackiej Hogartha, coraz częściej pokazywało mu się wnętrze wagonu, drgająca szyba, a w niej niewyraźny obraz Starskiego i panny Izabeli. Wtedy odrzucił ilustracje i zaczął czytać książki, znane mu jeszcze z epoki dzieciństwa albo z piwnicy Hopfera. Z niewymownym wzruszeniem odświeżał w pamięci żywot świętej Genowefy, Róże z Tannenburgu, Rinaldiniego, Robinsona Crusoe, a nareszcie 1001 nocy. Znowu zdawało mu się, że już nie istnieje czas ani rzeczywistość i że jego raniona dusza, uciekłszy z ziemi, błądzi po jakichś czarodziejskich krainach, gdzie biją tylko szlachetne serca, gdzie podłość nie stroi się w maskę obłudy, gdzie rządzi wieczna sprawiedliwość, kojąca bóle i nagradzająca krzywdy. I tu uderzył go jeden dziwny szczegół. Kiedy z własnej literatury wyniósł złudzenia, które zakończyły się rozkładem jego duszy, ukojenie i spokój znajdował tylko w literaturach obcych. Czy my naprawdę, myślał z trwogą, jesteśmy narodem marzycieli i czy już nigdy nie zejdzie anioł, który by poruszył betsedejską sadzawkę obłożoną tylu chorymi?
Pewnego dnia przyniesiono mu z poczty gruby pakiet. Z Paryża? Rzekł. Tak, z Paryża. Ciekawym co to? Ale ciekawość jego nie była dość silną, ażeby zachęcić go do otworzenia i przeczytania listu. Taki gruby list? Komu u licha chce się dziś tyle pisać? Rzucił pakiet na biurko i w dalszym ciągu wziął się do czytania Tysiąca i jednej nocy. Co za rozkocz dla zmęczonego umysłu te pałace z drogich kamieni, drzewa, których owocami były klejnoty, te kabalistyczne słowa, przed którymi ustępowały mury, te cudowne lampy, dzięki którym można było zwalczać nieprzyjaciół, przenosić się w mgnieniu oka o setki mil. A ci potężni czarodzieje? Co za szkoda, że taka władza dostawała się ludziom złośliwym i nikczemnym. Odkładał książkę i śmiejąc się sam z siebie marzył, że on jest czarodziejem, który posiada dwie bagatelki, władzę nad siłami natury i zdolność stawania się niewidzialnym. Myślę, rzekł, że po kilku latach mojej gospodarki świat wyglądałby inaczej. Najwięksi hultaje zmieniliby się na Sokratesów i Platonów. Wtem spojrzał na list paryski i przypomniał sobie Geista i jego słowa. Ludzkość składa się z gadów i tygrysów, między którymi ledwie jeden na całą gromadę znajdzie się człowiek. Dzisiejsze niedole pochodzą stąd, że wielkie wynalazki dostawały się bez różnicy ludziom i potworom. Ja nie popełnię tego błędu, jeżeli ostatecznie znajdę metal lżejszy od powietrza, oddam go tylko prawdziwym ludziom. Niech oni raz zaopatrzą się w broń na swój wyłączny użytek. Niechaj ich rasa mnoży się i rośnie w potęgę. Niezawodnie byłoby lepiej, mruknął, gdyby tacy Ochoccy i Rzeccy mieli siłę, a nie Starscy i Maruszewicze. To jest cel, myślał w dalszym ciągu. Gdybym był młodszy, chociaż. No i tutaj bywają ludzie i tu jest niemało do zrobienia. Zaczął znowu czytać historię z Tysiąca Nocy, lecz spostrzegł, że i ona już nie absorbuje go. Dawny ból zaczął nurtować serce, a przed oczyma coraz wyraźniej rysowała się sylwetka panny Izabeli i Starskiego. Przypomniał sobie Geista w drewnianych sandałach, później jego dziwny dom otoczony murem. I nagle przywidziało mu się, że ten dom jest pierwszym stopniem olbrzymich schodów, na szczycie których stoi posąg niknący w obłokach. Przedstawiał on kobietę, której nie było widać głowy ani piersi, tylko spiżowe fałdy sukni. Zdawało mu się, że na stopniu, którego dotykają jej nogi, czerni się napis „Niezmienna i czysta”. Nie rozumiał, co to jest, ale czuł, że od stóp posągu napływa mu w serce jakaś wielkość, pełna spokoju. I dziwił się, że on, który był zdolnym doświadczać podobnego uczucia, mógł kochać czy gniewać się na pannę Izabelę albo zazdrościć jej Starskiemu.
Wstyd uderzył mu na twarz, choć nikogo nie było w pokoju. Widzenie znikło, Wokulski ocknął się. Był znowu tylko człowiekiem zbolałym i słabym, ale w jego duszy huczał jakiś potężny głos, niby echo kwietniowej burzy grzmotami zapowiadającej wiosnę i zmartwychwstanie. 1 czerwca odwiedził go Szlangbaum. Wszedł zakłopotany, ale przypatrzywszy się Wokulskiemu, nabrał otuchy. Nie odwiedzałem cię do tej pory, zaczął, bo wiem, żeś był niezdrów i nie chciałeś nikogo widywać. No, ale dzięki Bogu już wszystko przeszło. Kręcił się na krześle i spod oka rzucał spojrzenia na pokój. Może spodziewał się znaleźć w nim więcej nieładu? Masz jaki interes? Zapytał go Wokulski. Nie tyle interes, ile propozycję. Właśnie kiedy dowiedziałem się, żeś chory, przyszło mi na myśl, uważasz, tobie potrzeba dłuższego wypoczynku, usunięcia się od wszelkich zajęć, więc przyszło mi na myśl, czy byś nie zostawił u mnie tych 120 000 rubli. Miałbyś bez kłopotu 10%. Aha, wtrącił Wokulski, ja moim wspólnikom bez kłopotu, nawet dla siebie, płaciłem 15. Ale teraz cięższe czasy. Zresztą chętnie dam 15%, jeżeli mi zostawisz swoją firmę. Ani firmy, ani pieniędzy, odparł niecierpliwie Wokulski. Firma bodajby nigdy nie istniała, a co do pieniędzy, tyle ich mam, że mi wystarczy procent, jaki dają papiery, a i tego za dużo. Więc chcesz odebrać swój kapitał na Święty Jan? Spytał Szlangbaum. Mogę ci go zostawić do października, nawet bez procentu, pod warunkiem, że zatrzymasz przy sklepie tych ludzi, którzy zechcą zostać. Ciężki warunek, ale jak chcesz. Nastała chwila milczenia. Cóż myślić robić ze spółką do handlu z cesarstwem? Zapytał Szlangbaum, bo mówisz tak, jakbyś się z niej chciał wycofać. Jest to bardzo prawdopodobne. Szlangbaum zarumienił się i chciał coś powiedzieć, ale dał spokój. Pogadali jeszcze o rzeczach obojętnych i Szlangbaum wyszedł, żegnając się z nim bardzo serdecznie. On, widzę, ma zamiar wszystko odziedziczyć po mnie, myślał Wokulski. Ha, niech dziedziczy, świat należy do tych, którzy go biorą. Swoją drogą Szlangbaum, rozmawiający z nim w tej chwili o swoich interesach, wydał mu się zabawny. Wszyscy w sklepie skarżą się na niego, myślał, mówią, że głowę zadziera, że wyzyskuje. Co prawda o mnie mówili to samo. Spojrzenie jego znowu padło na biurko, gdzie od kilku dni leżał list z Paryża. Wziął go do rąk, ziewnął, ale nareszcie odpieczętował. Była to korespondencja od baronowej mającej dyplomatyczne stosunki, tudzież kilka urzędowych aktów. Przejrzał je i przekonał się, że są to dowody śmierci Ernesta Waltera, inaczej Ludwika Stawskiego, który zmarł w Algierze. Wokulski zamyślił się.
Gdybym przed 3 miesiącami dostał te papiery, kto wie, co by dziś było. Stawska piękna, a nade wszystko jaka szlachetna, jaka szlachetna. Czy ja wiem, może ona naprawdę mnie kocha? Stawska mnie, a ja tamtą. Co za ironia losu. Rzucił papiery na biurko i przypomniał sobie ten mały, czysty salonik, w którym tyle wieczorów spędzał z panią Stawską, gdzie czuł się tak spokojnym. No, mówił, i odrzuciłem szczęście, które samo wpadło mi w ręce. Ale czy może być szczęściem to, czego nie pragniemy? I jeżeli ona choć przez jeden dzień tyle cierpiała, co ja? Okrutne jest to urządzenie świata, na którym dwoje ludzi nieszczęśliwych z tego samego powodu nie mogą sobie pomóc. Dokumenty o śmierci Stawskiego leżały kilka dni, a Wokulski jeszcze nie zdecydował się, co z nimi zrobić. Z początku wcale o nich nie myślał, potem, gdy mu coraz częściej wpadały w oczy lub pod rękę, zaczął doświadczać wyrzutów sumienia. Ostatecznie mówił, sprowadziłem je dla pani Stawskiej, więc trzeba to oddać pani Stawskiej. Ale gdzie ona jest? Nie wiem. Zabawna byłaby historia, gdybym się z nią ożenił. Miałbym towarzystwo, Helunia, miłe dziecko, miałbym cel w życiu. No, ale ona sama nie zrobiłaby interesu. Cóż bym jej wreszcie powiedział? Jestem chory, potrzebuję dozorczyni i dlatego ofiaruję pani kilkanaście tysięcy rubli rocznie. Nawet pozwolę się pani kochać, chociaż sam mam już dosyć miłości. Dzień schodził za dniem, a Wokulski nie wymyślił sposobu odesłania papierów pani Stawskiej. Trzeba by dowiedzieć się, gdzie mieszka, napisać list rekomendowany, oddać go na pocztę. W końcu przypomniał sobie, że najprostszą rzeczą będzie wezwać Rzeckiego, z którym nie widział się od kilku tygodni, i jemu oddać dokumenta. Lecz chcąc wezwać Rzeckiego, trzeba dzwonić na lokaja, posłać go do sklepu. A dajżeż mi spokój, mruknął. Wziął się znowu do czytania, tym razem podróży. Zwiedził Stany Zjednoczone, Chiny, ale papiery pani Stawskiej nie dawały mu spokoju. Rozumiał, że coś trzeba zrobić z nimi, a czuł, że on nic nie zrobi. Taki stan ducha jego samego zaczął dziwić. Myślę przecież prawidłowo, mówił, no i o ile nie przeszkadzają mi wspomnienia, czuję prawidłowo, ach, nawet zanadto prawidłowo. Tylko nie chciał mi się załatwiać tego interesu i zresztą żadnego. Jest to więc modna dzisiaj choroba woli. Pyszny wynalazek, ależ ja u diabła nigdy nie stosowałem się do mody. W końcu co mi tam moda, czy nie moda, jest mi z nią dobrze zatem. Właśnie kończył podróż do Chin, kiedy przyszło mu na myśl, że gdyby on miał wolę, to mógłby prędzej czy później zapomnieć i o pewnych wypadkach, i o pewnych osobach. A tak mnie to dręczy, tak dręczy, szepnął. Już zupełnie stracił rachubę czasu.
Pewnego dnia gwałtem wszedł do niego Szuman. No, jakże tam? Spytał. Czytamy, widzę. Powieści? Dobrze. Podróże? Doskonale. Nie miałbyś ochoty wyjść na spacer? Ładny dzień, a przez 5 tygodni chyba nacieszyłeś się swoim mieszkaniem. Ty z 10 lat cieszyłeś się swoim, odparł Wokulski.
Dziękujemy, że byli Państwo z nami przy kolejnym rozdziale Lalki Bolesława Prusa. Jeśli podobała się Państwu ta forma codziennego czytania, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić następnego odcinka. Państwa wsparcie naprawdę pomaga nam rozwijać ten projekt literacki, dlatego będzie nam niezwykle miło, jeśli zdecydują się Państwo także wesprzeć nas na Patronite. Każda subskrypcja, łapka w górę i komentarz sprawiają, że możemy tworzyć kolejne audiobookowe serie z klasyki polskiej literatury. Dziękujemy za uwagę i zapraszam już jutro na kolejny rozdział.
Wspierasz, tworzysz. Wspieraj nas na Patronite. PPTV. Wejdź na stronę Patronite lub zeskanuj QR kod.